Pani ogromne brawa! I teraz przed nami jeszcze jedna ważna runda, zanim ona nastąpi. Jeszcze dwa słowa od prezesa klubu, który na co dzień wykonuje tutaj naprawdę dużą pracę, Marcin Animucki.
W związku z tym, że wszyscy już dostali swoje podziękowania, ja chciałbym podziękować również naszemu prowadzącemu Marcinowi Tarocińskiemu. Dziękuję! Proszę!
No dzięki. Moi drodzy, a teraz runda honorowa dla kibiców wokół wszystkich, wszystkich trybun. Zapraszam za sobą drużynę, panowie, razem z butelkami. Mam nadzieję, że coś zostawiliście dla kibiców. Coś dla was szykują, coś dla was szykują. Kochani, ale zapraszam, zapraszam.